Drodzy mali czytelnicy, dobrze wiecie, że bardzo chętnie spotykałem się z wami w przedszkolu, w bibliotece, czytając wam książki. Niestety, sytuacja zmusiła nas do tego, że nie możemy się spotkać w tradycyjnej formie. Niech ten filmik przypomni wam o spotkaniach w bibliotece, do której, mam nadzieję, niebawem znów będziecie mogli przyjść. Guido van Genechten, Rikuś. Są króliczki grube i króliczki chude. Króliczki mądre i króliczki mniej mądre. Króliczki odważne i króliczki tchórzliwe. Króliczki chłopcy i króliczki dziewczynki. I wszystkie mają dwoje długich uszu. Rikuś też. Tylko że uszy Rikusia są trochę inne. Królicze uszka powinny ładnie sterczeć do góry. Obydwa. A tymczasem prawe uszko Rikusia jest oklapnięte. Kłapouch, wołają inne króliczki. Opadające ucho, zrób coś, żeby sterczało do góry, tak jak nasze. Dwa jednakowe uszka? Rikuś o niczym innym nie marzył, ale co mógł poradzić? Kiedy zawisł do góry nogami na gałęzi, wyglądał tak, jakby miał jednakowe uszka. Ale chyba nie da się całe życie wisieć do góry nogami na gałęzi. Potem Rikuś próbował chować swoje uszka. Na przykład pod zrobionym przez babcię kapturkiem na czajniczek do herbaty. Inne króliczki pękały ze śmiechu, bo czegoś tak zabawnego w życiu jeszcze nie widziały. Na szczęście Rikuś nie mógł usłyszeć, co mówią, ale i tak było mu bardzo przykro. Potem Rikuś wetknął sobie marchewkę do oklapłego uszka. Wziął suchy patyk i przywiązał go sznurkiem. Owinął sobie oklapłe uszko bandażem. Zamocował spinacz do bielizny na wędce taty i próbował nim podtrzymać ucho. Spróbował też z balonem. Króliczki tarzały się ze śmiechu. Żaden z pomysłów Rikusia się nie sprawdził. Obetnę sobie to głupie ucho i na tym się skończy, krzyczał rozgniewany Rikuś do drzew w lesie. A tych głupich królików nie chcę więcej widzieć na oczy. Może powinienem iść do doktora? Zastanawiał się chlipiąc. I wydawało mu się, że jego ucho jest jeszcze bardziej oklapłe.
Pan doktor zbadał Rikusia jak najdokładniej, zmierzył go i zważył i puszczał mu ze specjalnego aparatu takie dziwne dźwięki. Wszystkie wyniki zapisał. Mruknął na koniec pod nosem i powiedział: twoje ucho jest najzupełniej w porządku. Może nie jest za bardzo sztywne, ale słyszeć. Słyszysz doskonale. A tak w ogóle, to przecież każde ucho jest inne. Proszę, poczęstuj się słodką marcheweczką. W drodze do domu Rikuś rozmyślał o wszystkim, co powiedział pan doktor. Że każde ucho jest inne i w ogóle. To była zresztą prawda. Mama miała uszka miłe w dotyku, a tata szorstkie. Dziadek miał uszy cienkie, a babcia całkiem mięciutkie. A ja, pomyślał sobie Rikuś, ja mam każde ucho inne. Jedno do góry, drugie do dołu. Do góry, do dołu. Aż się roześmiał. Do góry, do dołu, do dołu, do góry. O, idzie Rikuś, zawołał z przejęciem mały króliczek. Cześć, Rikuś, powiedział największy z królików. Fajnie, że wróciłeś. Strasznie nam było nudno bez ciebie. Nauczyłeś się nowej sztuczki z uchem? O tak, odrzekł Rikuś. Nauczyłem się takiej najfajniejszej. Przyjdźcie jutro rano na górkę i niech każdy przyniesie z sobą dwie słodkie marchewki i kawałek sznurka. Popatrzcie, powiedział Rikuś. Niech każdy położy jedną marchewkę na ziemi, a drugą przywiąże sobie sznurkiem do prawego ucha. Poczekajcie, pokażę wam, jak to się robi. Hopla! Jedno ucho w górę, drugie w dół. Wszystkie króliki zanosiły się od śmiechu. Jeszcze nigdy tak dobrze się nie bawiły. I nagle okazało się, że wszystkie króliki są jednakowe.